Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Maćku.
Cześć Piotr.
Słuchajcie, dziś na warsztat bierzemy nietypową lunetę termowizyjną. Dlaczego nietypową? Dlatego, że tak naprawdę to po raz chyba pierwszy sprzęt, którego w ogóle nie znamy. Sprzęt, o którym zaczynamy czytać. Tak jak testujemy różne rzeczy, to ten sprzęt jest już znany, a tu mamy coś nowego. Produkt od firmy będziemy literować NNPO, czyli NPO, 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 NNPO będzie nam łatwiej.
Po.
Premiera tego produktu była w 2020 roku w Europie. W 2023 dwóch kolegów z Olsztyna wprowadziło to na rynek polski. W 2024 roku my przetestujemy to w Vademecum Myśliwego. Poznaliśmy się z Jankiem i jego kolegą na targach w Poznaniu. Przyglądaliśmy się niewielkiemu stoisku i dwóm dżentelmenom, którzy tam pokazywali, prezentowali. I tak naprawdę urzekła nas trochę cena tego produktu, bo jak zaraz Wam podamy cenę, to też pewnie będziecie zaskoczeni. Ale wiecie, no na targach nie obejrzymy tego dokładnie, bo nie ma porównania. I zaproponowałem chłopakom, mówię, chłopaki, my to weźmiemy na testy. Zgodzili się, więc mamy na testach najwyższy ich produkt, a dokładnie model. Maćku, otwórz proszę katalog, ty tam masz już zaznaczone.
TC 223S LRF.
Tak jest. I to nie jest S, to jest chyba 5. 235.
23S.
Chyba 5. Sprawdź proszę w katalogu. 23.
23
Minąłeś 25 czy S?
S.
Czyli S. Ok, czyli mamy TC.
Chyba. <laughs>
<laughs> Za dużo tego chyba. Ale wszystkiego się uczymy.
Okej, dobra. Myślałem, że skrót, dobra. Kombinuję teraz, dlaczego taka nazwa.
Dobra, czyli zaczynamy od pokaż kotku, co jest w środku. Manual, krótki, przejrzysty, sztywny case. No dobra, otwieramy. Co prawda my już to otwieraliśmy, bo byliśmy mega ciekawi.
Wi-Fi jest.
Aplikacja?
Aplikacja jest.
Super.
QR kod.
Pasek, ściereczka, etui.
Pokrowiec.
Pokrowiec, etui, pokrowiec tu, zapałki.
Ładowarka plus kabelek. Wiesz co, ja to tu poprzekładam, bo wiem, że Ty nie lubisz tych szeleszczących rzeczy. Dwie baterie, całkiem spore baterie.
Akumulatory.
Akumulatory, dzięki Maćku. Etui na akumulatory. Całkiem spore. I tu mamy drugi akumulator, ja już się poprawiam.
21700, czyli o większej pojemności.
Drugi akumulator już włożyliśmy do środka. Etui odstawię. Urządzenie z dalmierzem. Wagowo nie jest źle. Nie? Tak mógłbym powiedzieć. Ale poproszę Cię, żebyś... Aha, jeszcze ważna rzecz. Port USB do ładowania plus do pobierania i slot na kartę SD.
Do pobierania raczej. Nie? Z reguły jak dają dodatkową ładowarkę tego typu, to zazwyczaj mamy ładować akumulatory w tej ładowarce.
Czyli
Nie poprzez urządzenie.
no to tutaj, no to ten port USB to tak naprawdę chyba do zgrywania, ale no nie zdjęć, tylko bardziej chyba może do wgrania nowych ustawień.
Do zgrywania. Sprawdzimy, czy się też ładuje.
No bo mamy kartę, którą oddzielnie wkładamy tutaj, nie?
Zobaczymy. Tak.
Więc ja przekazuję Maćkowi urządzenie, tak żeby Maciek już mógł je uruchomić i opowiedzieć o rzeczach technicznych.
Czyli tak, zaczniemy od akumulatora. Jeszcze raz go zamontujemy.
Mhm.
Jest akumulator. Jeden. Sprawdzimy jeszcze jedną rzecz.
Czy ma jakieś wbudowane?
Czy przypadkiem ma wbudowany, ale raczej nie ma.
Mhm.
<clears throat> No standardowo, tak jak we wszystkich tych celownikach w formie lunety, ostrość na obiektywie, ostrość celu.
Mhm.
Tu mamy wbudowany dalmierz laserowy, czyli też mamy możliwość zmierzenia odległości, dokładnej odległości.
Mhm.
Kontroler do chodzenia po menu, tak, i zatwierdzanie, włącznik, wyłącznik, no i menu. Ja już miałem okazję troszkę wcześniej jakby zerknąć, tak, poklikać, zobaczyć, jak to funkcjonuje.
Poklikać.
Jest możliwość po włożeniu tej karty właśnie nagrywania. Spróbujemy nagrać też jakby pokazanie, jak to menu wygląda. Jest w języku polskim też ważne dla nas, tak.
Tak.
No i różne <clears throat> kilkufunkcyjne jakby przyciski, tak? W zależności od tego, jak długo naciskamy. Oczywiście możemy to robić poprzez ten kontroler albo tutaj, czyli powiększenie możemy robić za pomocą tego plusa tutaj w tym miejscu, albo kręcąc tym kontrolerem z przodu.
Ok. Okej.
Ostrość ekranu oczywiście tutaj. Teraz musielibyśmy powiedzieć co do danych, tak?
Czyli taki standard, mógłbym powiedzieć.
Ten
Dokładnie, parametry techniczne, no.
egzemplarz tutaj ma 640 na 512, jeżeli chodzi o rozdzielczość sensora. Tutaj mamy 45 mm soczewkę, czyli tą taką największą z tych. Waga 856 gram, jeżeli chodzi o urządzenie z dalmierzem.
Aha. Z baterią. I to jest waga z baterią, więc to wydaje mi się całkiem, całkiem fajna rzecz.
No. Mhm. Tak.
Mhm.
Plamka 12, czyli też ta mniejsza. Ciekaw jestem, jaką ma czułość, bo tego nigdzie nie wyczytałem.
Mhm.
Po pierwszym przeglądzie przez to urządzenie i obserwacji to wygląda to dość ciekawie. Zobaczymy. No, nie wiem, co tutaj więcej możemy powiedzieć na ten temat. Chyba dobrze by było to przedstawić obrazowo.
Obrazowo. Słuchajcie, no ale to tak jest. No, nic Wam nie pokażę tak jak obraz. Jednak pamiętajcie, obraz, który my widzimy przez urządzenie, jest zawsze lepszy niż obraz, który jest nagrany.
5 dioptrii jeszcze jest, jeżeli chodzi o regulację, tak?
O regulację ostro...
To też, bo teraz no, różnie ludzie mają, więc czasem w niektórych urządzeniach miałem taką sytuację, że komuś brakowało, bo było i 3.
Mhm. Korekta wady wzroku. Mhm. Idziemy zatem sprawdzić. Ja robię spacer, sprawdzimy jak działa dalmierz, czy ten dalmierz łapie w miarę szybko. No i powiem Wam tylko tyle. Cena urządzenia, dlatego też je wzięliśmy na test. 15 900 zł na stronie importera, więc no, jak na tą chwilę za tej klasy optykę z dalmierzem cena jest mega konkurencyjna.
No, dość dobre.
Jeżeli jakość będzie tak dobra, jak oni mówią, to powiem, że na końcu filmu jeszcze może jakiś rabat dla kilku osób uda nam się ogarnąć, ale najpierw musimy sprawdzić, czy warto. Na tą chwilę przejrzeliśmy na szybko, więc idziemy robić spacer. W sensie ja będę spacerował, a Maciek jak zwykle będzie kręcił.
Ja będę kręcił.
Dobra, chodźcie na najszybszą i najdłuższą ulicę na Mechaników 77, bo właśnie tu zaczynam spacerować.
Teraz parę słów od dystrybutora.
Shenzhen NNPO to innowacyjna firma specjalizująca się w rozwoju technologii obrazowania termicznego, optyki noktowizyjnej oraz powiązanych produktach high-tech. Od wielu lat jednoczy znawców i inżynierów, by projektować i dostarczać niezawodne urządzenia na rynki Europy i Stanów Zjednoczonych. Firma zadebiutowała na rynkach europejskich w 2020 roku. Szybko zjednała sobie licznych zwolenników w krajach skandynawskich, następnie na zachodzie Europy oraz u naszych południowych sąsiadów. W 2023 roku przyszedł czas na Polskę i wyłącznego dystrybutora Sunho Spółka z o.o. Pomysł na dystrybucję sprzętu NNPO zrodził się jeszcze podczas studiów w Pekinie w Chinach w 2022 roku. Chcemy, aby nasze produkty nie tylko spełniały oczekiwania, ale również przekraczały je. Dlatego nieustannie pytamy naszych klientów o opinie na temat naszych celowników i kamer, aby zapewnić im sprzęt na najwyższym poziomie. Nasi partnerzy z NNPO uwzględniają opinie oraz sugestie klientów i bardzo sprawnie wdrażają rozmaite ulepszenia poprawiające komfort użytkowania. Nasz priorytet to nie tylko dostarczanie produktów, ale również zapewnianie kompleksowego wsparcia naszym klientom. Dlatego zawsze staramy się doradzić, pomóc i zapewnić najlepszą obsługę posprzedażną. W tej chwili serwis odbywa się u szwedzkiego dystrybutora, jednak jest on wykonywany niezwykle sprawnie. Gwarantujemy naprawę towaru do 14 dni. Do końca tego roku planujemy również otwarcie centrum serwisowego w Polsce. Nasza firma znajduje się w Olsztynie. Produkty NNPO są dostępne na stronie internetowej oraz w sklepach naszych partnerów w północnej oraz środkowej Polsce.
No i co, Stefano? Pora podsumować nowe dziecko od NPO.
NNPO, tak.
NNPO.
MPO.
PO to mi tak, wiesz, to takie skróty warszawskie są jakieś tam. Miejskie oczyszczalnie są, jest miejska oczyszczalnia MPO. Tam. Widzicie, każde miasto ma swoje skróty. Mógłbym powiedzieć, że teraz Olsztyn ma też nowy skrót. MPO. Podsumowuj, kolego.
Nie wiem, jak czas działania baterii, bo tego nie sprawdziliśmy jeszcze, ale tak, aluminiowa obudowa, solidnie wygląda.
Nie sprawdziliśmy, no.
Klapka jest, bo jest taka, no ale działa, no działa.
Warto, działa, ale warto by było gdzieś docelowo, no
Tak, zawsze, do wszystkiego można się doczepić, tak?
można. Ale po to jesteśmy, żeby nasze recenzje były rzetelne, więc jeżeli jest coś, co nam nie pasuje, to o tym będziemy mówić, a wy o tym dobrze wiecie.
Tak. Fajny, aktywny dalmierz, co mieliście mieliście tutaj okazję obejrzeć, że też sprawdzałem, jakby zmieniałem punkt na przykład z ciebie tam z 200 metrów na 300 tam metrów, 400 metrów, później z powrotem na te 100 coś tam metrów, więc dość szybko to funkcjonuje, działa.
Mimo tego, że biegłem. Mhm. Okej.
Nie zwróciłem uwagi na program balistyczny, co dzisiaj patrząc na inne firmy już to mają.
Mhm.
Dobry, klarowny obraz. Ogólnie jakby nie ma się co do tego za bardzo doczepić. Fajna rzecz jest taka, że można menu obsługiwać i z tym kontrolerem przednim, jak i tylnym też. Czyli w menu mogę wejść jakby przyciskając ten obrotowy kontroler i też mogę tutaj wejść w tym tylnym części, w zależności od tego, jak mi pasuje, tak?
Mhm. Kontroler. Klawiszami.
Czy prawą, czy lewą ręką operuję.
Jasne. Mhm.
Szybko działający też działająca funkcja oszczędzania baterii, tak?
Przejrzysta aplikacja w telefonie.
No, akumulator jest wymienny, więc też mamy możliwość jakby szybkiej zmiany, nieograniczony czas działania.
Jasne.
Karta SD w bocznej części, więc tutaj trzeba, no to rozwiązanie jest jakby też można by było zrobić jakby wewnętrzną pamięć wbudowaną bez jakby potrzeby wpinania tego.
Wbudowaną pamięć. Aczkolwiek dla nas jest zdrowsze i lepsze. Wkładam kartę, nagrywamy to, co widzieliście, wyciągamy kartę i mamy temat.
Wpinamy w adapter i widzimy.
Tak, i mamy temat załatwiony, nie? Przy innych urządzeniach trzeba zgrywać.
Tak. Gumka wydaje się na taką, która nie będzie spadać.
Maciek, nie idźmy w te tematy, bo gumki to nie...
<laughs>
Jakość gumki świadczy o tym, czy będzie spadać, czy nie będzie spadać.
<laughs> No i w zależności od tego, jak jest naciągnięta, tak? No,
Coś w tym jest.
tak.
No ale u nas musi być cienkim śrutem, nie?
Tak. Łatwo działające regulacje ogólnie, nie ma jakiegoś tam oporu za dużego, czyli jeżeli to jest nowe, a wygląda na nowe, no to od razu mamy jakby w pełni funkcjonalne urządzenie, nie? Bez jakichś tam problemów.
Dokładnie. Widzieliście, jak wygląda z tego obraz.
Ciekawe, ciekawe.
Ja się trochę przespacerowałem, ponagrywaliśmy Wam trochę zwierząt, ponagrywaliśmy Wam trochę innych obrazów, które mogliście zobaczyć. I powiem Wam tak, i mieliśmy nosa do tego urządzenia na tych targach w Poznaniu, bo jednak warto było zaczepić Janka i z nim trochę porozmawiać i odkryć coś nowego dla Was. Pokazujemy Wam, chcemy pokazywać Wam też nowe rzeczy, których jeszcze nie znacie. A tego jeszcze nie znacie, dlatego że oni są dystrybutorem. I teraz niespodzianka dla Was, o której mówiłem na początku. A dlaczego chciałem powiedzieć to dopiero na końcu w podsumowaniu? Bo najpierw chcieliśmy zrobić test i zobaczyć, czy warto w ogóle iść w tym kierunku. Okazało się, że warto. Dlatego dla 5 osób, pierwszych 5 osób, 20% rabatu. Pod spodem macie kod QR. Wchodzicie na stronę i pierwsze 5 osób z kodem Vademecum dostaje ten sprzęt 20% taniej. Cena standardowa 15 900, więc no, termo z dalmierzem za mniej niż 15 900, czyli 15 900 minus 20%. Całkiem fajna cena się robi. No to co? Kończymy. Polecamy.
No tak.
No,
Jest ciekawe.
jest ciekawe. Przegooglujcie ich stronę, wejdźcie kodem, sprawdźcie, co ciekawego jeszcze mają. Dzięki, Maćku.
Dzięki również.
Nie baw się gumką. Gumka.
Sprawdzam, czy spadł.
<laughs> Nie idźmy w tą stronę, żeby spadła, to trzeba ściągnąć, w sensie zwinąć.
No tak.
Czy zawinąć.
Pytanie teraz, czy da radę to w ogóle ściągnąć? Chyba nie, chyba jest przyklejona.
Dobra, chodź sprawdzimy, to i tak już jesteśmy.
No nie, no bo to...
Mam
Chyba nie, chyba nie. O, jest, odkręcane.
nadzieję, że Janek mi wybaczy. Jest odkręcany, jakbym zepsuł.
Wydaje się być dobrze rozwiązane zamontowanie tej gumki.
No widzisz, mają tutaj taki gwint.
Tak, to jest na klej.
Całe szczęście jeszcze operator kiwa, że jeszcze nam się nagrywa, więc
No. Czyli, bo są niektórzy tacy, którzy bez gumki używają.
tak to jest rozwiązane. Tak, w sensie, że nie używają gumki.
Nie używają gumki.
Bez gumki używają.
Bez gumki używają.
O czym ty myślisz? Ja wiem, że jest 23 dochodzi.
Tak.
Zatem pozdrawiamy tych, którzy używają bez gumki i tych, którzy używają z gumką. Pozdrawiamy Was wszystkich.
Tak jest.
Dashboard, do zobaczenia.
Dashboard.
Cześć.